Na pewno? Dobra, duchu żyje i co k***a? Widzicie, jakie to jest, nawet nie piszcie nazwy jego kanału. Jak napiszecie nazwę jego kanału, od razu jest ban, więc pożegnacie się ze swoimi kartami. Duchu żyje jednak.
No to dobrze.
Mnie też któregoś dnia pochowali, nie?
Żyje.
Że mnie pochowali.
Tutaj?
Nie, w Bełku.
Że mnie pochowali. Na Orzeszkowej. Pierdolę. Żółtego i mnie pochowali. Ja żyję. No. Pogadać. Żółtego pochowali i mnie. Potem i drewniaka też pochowali.
I co k***a, i co k***a? Wszystkich banować tu. Te wszystkie werki banujcie, to mówi na 100%, że nie żyją. Weźcie, cofnijcie czat, moderatorzy, bo banujcie te od tego k***a.
A tak jak ja byłem w Ełku 2 tygodnie w kolegi, to też
Banujcie te wszystkie, co i dobrze, że bany dostawały.
poszła plotka.
No.
No.
Już by chcieli go pogrzebać.
Mnie też, że mnie pochowali. Z łytym. Ale to chyba żyje. No. To przyszła sobota. Patrz, łyty żyje. Łyty gada, co ty gadasz? No taka plotka poszła. Łyty chodzi, tupie. Kurwa, noga lewa.
Ale Rafał, by było w internecie nawet, że gwiazda filmików by zmarła.
Poszła do tyłu. No, no tak. No.
To by było w internecie.
Ja mam nawet Aneczka, nawet wspierającego Aneczkę zbanowałem za to, że pisała te rzeczy.
Internet.
Gość tam płacił 4 złote. Młody jak poszedł po browary to.